Ratunku, zły pan strażnik mnie goni, a ja uciekam z naszą bazuką i walimy w niego. O tak! O nie, moi drodzy, pobawmy się, plac zabaw to jest i nie ma już łez. Jej, ratunku, ale mi się w głowie zakręciło. BlueJane, wstawaj, proszę cię, wstawaj, no już, no już. O, udało się, świetnie, zostawcie łapencję w górę, tutaj wasza BlueJane, moi drodzy. O, dzień dobry, proszę pana, ale strasznie dużo ma nam do powiedzenia. O, zdecydowanie, kochani. No to co? Idziemy sobie dalej, no pewnie, no pewnie. O, co tutaj mamy? Jakiś balon, czy mogę go użyć? Chyba nie, chyba nie, nie poddamy się? O nie, ale masz kwadratową głowę, koleżko. Jej, to mi się podoba, to mi się podoba. Muszę się wspiąć po tym termometrze. No właśnie. O, jak fajnie, to mi się podoba. Super, juhu, brawo, bravissimo. Mamy strzałki, żeby wiedzieć, gdzie się udać. Na szczęście, na szczęście i zbieramy sobie monety, orety, orety. To znowu ty, koleżko, jesteś drugim więźniem. Nie tylko ja tutaj jestem uwięziona, ale ty też strasznie dużo ma nam do powiedzenia. Aż mi się nie chce tego czytać. Jej, jak wysoko, jak wysoko się wspinamy i już na nic nie czekamy i mamy innych więźniów. O, jeden już padł. <laughs> Co to za jakieś bąbelki? Bąbelki i strach jest wielki. Ale mamy tutaj dużo wspinania i pełno strzałek, które oznaczają checkpointasy. Znowu ty zagadujesz mnie. Je, je, je. Daj mi już spokój. Jak się fajnie pływa. To mi się podoba. Żabką sobie pływam, ale patrzcie, nie potrzebuję w ogóle żadnej butli z tlenem. A to ciekawe, a to ciekawe, świetną mamy tu zabawę. Masz skrzela, moja droga BlueJane, czy jak? Dobra, daliśmy radę, ta woda sobie stoi jakby w powietrzu. Jej, tego jeszcze nie było. Ej, nie w mur, nie płyń w mur, moja droga BlueJane, tylko do góry. No właśnie w ten sposób to mi się podoba, to mi się podoba, ale ekstra ta przygoda. Co to, jakiś wielki robal? O nie, spadłam z niego, koleżanko i kolego. O, jakie oczucha! Jej, to jest robal, to jest ogromniasty robal. A, to znowu ty, zagadujesz mnie, je, je, je. Ja już tutaj słucham cię. Dobra, idziemy, idziemy, szybko, szybko, szybko. To mi się podoba, to mi się podoba. Brawo, bravissimo, BlueJane. O tak, o tak, zaraz wam pokażę jak. Ej, można się tu trochę pogubić. O, w tych zawijasach. <laughs> O, gdzie tutaj teraz należy przeskoczyć? Dobra, wracamy się, je, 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 musimy przez to przeskoczyć. To czerwone, które może nas skuć. No właśnie, uważamy, BlueJane. Ej, dotknęłam tego i nic się nie stało. Jej, wypijemy se kakao, bo naprawdę się nic nie stało. To mi się podoba, jakieś przejście. Wow, czarne, jej. Rozejrzyjmy się, je, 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 jak ten labirynt fajnie wygląda. To znaczy, to nie jest labirynt, tylko tor przeszkód. Rozwaliło mnie, je, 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 jak to mogło stać się? Nie, nie chcę niczego, koleżanko i kolego, znowu ty zagadujesz mnie. O, to jest jakiś doświadczony więzień, który chyba chce nam jakoś pomóc. O, i co? Udało się, za pierwszym razem wybrałam z 6 dobre przejście, ale miałam dużo szczęścia, nie sądzicie? 5 na 10 monet, sporo już tego udało mi się zebrać. Wow, o nie, nie, nie poddamy się, no gdzieżbyśmy mogli się poddać? Damy sobie radę, prawda, BlueJane? No pewnie, damy sobie radę i pojemy czekoladę, no pewnie. O, a to co? Znowu ty! Bardzo miło mi, tylko mniej trochę gadaj, bardzo cię proszę. O, patrzcie tylko, tutaj sobie skaczę. Czy jeszcze wolnością się uraczę? Miejmy nadzieję. Kolejny checkpointas. O nie, rozpadłam się. Bierz się w garść, BlueJane, i to jak najszybciej. O, kolejna moneta? Tak się skupiam nad tą monetą, że nie mogę prawidłowo nad tym przeskoczyć, żeby mnie nie skuło. Udało się! Je, je, je! BlueJane, jesteś wielka! O tak, podoba mi się przygoda wszelka. To mi się podoba. Tak jest, tak jest. I poprzeskakiwałam. O, jaki długi ten szyb wentylacyjny. O, tylko spójrzcie, dobrze, że są te strzałki, chociaż przecież nie mamy tutaj innej drogi. O, jak mi się tu podoba, jak fajnie, uciekamy z tego więzienia i świat nam się zmienia. No pewnie jakaś zielona kładka. Dobra, przechodzimy sobie po niej i co? Co to takiego? Jej, nie wiem, nie mam pojęcia, ale muszę bardzo uważać teraz. O, przeskakiwać nad tymi zielonymi kładkami. O, i przygoda, wita się z nami. Inny gracz. A, nie, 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 niczego nie chcę. Chcę tylko na spokojnie sobie tutaj przejść. No pewnie. O, kolega chyba też się skuł, bo zaczyna od początku. Tak, i już wszystko, moja droga BlueJane, jest w porządku. Dasz sobie radę. O, dała. Brawo, bravissimo, BlueJane, dałaś sobie radę. I pojemy czekoladę. A jakże, a jakże, albo wypijemy kakao. O tak, śmiało. No dobra, jest checkpointas. Jej, skaczę sobie po mydłach, ale się nie ślizgam, o dziwo. Je, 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 jak fajnie tutaj skacze się. O nie, rozpadłam. Mydło mnie rozwaliło? Nie, nie tak tutaj było. Miejmy nadzieję. Dobra, skaczesz, BlueJane, skaczesz. Chcę się... Ała, to bolało, to bolało, rozpadnięta BlueJane, rozpadnięta BlueJane. Co ja gadam, co ja gadam, moi drodzy. Co to w ogóle za słownictwo? <laughs> No tak, dobra. O, tutaj włażę. Jej, super! I mamy checkpointas, checkpointasy, checkpointasy dla naszej Blue Jane'asy. Chodzę se po nożach. O, o dziwo, one jakoś nie spadają w dół. Cieszy się BlueJane, że nie przecinają jej na pół.
O, właśnie, i znowu sobie skaczemy, skaczemy nad tymi laserami, które witają się z nami. 8 na 10 monet! O, wiem, wiem, koleżko, strasznie ci się tutaj nudzi i czujesz się samotny, dlatego bez przerwy do mnie zagadujesz. No właśnie, tylko strasznie długie te teksty tutaj snujesz, więc staramy się ciebie przyspieszać, no pewnie. O, jak dobrze mi idzie, a gdzie ja to spadłam? Poza planszę gdzieś. Do góry nogami jestem? BlueJane! <laughs> Widzieliście to? Czeka na nas samo zło. Nie, no nie ma tak źle, nie, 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 wydostanę stąd się. Miejmy nadzieję, ale rymuję. Super, nie? <laughs> No, BlueJane, bardzo ładnie, wszystko składnie, wszystko ładnie. O, czy nam zaraz moneta wypadnie? Miejmy nadzieję, jeszcze tylko jednej mi brakuje. Czy ja się tutaj zaraz skuję? Nie, bo mamy świetne rady od pana kolegi <laughs> więźnia. No tak, moi drodzy, damy sobie radę. O, uważnie. Ała, ostrożnie miałaś skakać, BlueJane. Na szczęście na początku to się stało, więc nawet nie jest mi szkoda. O, patrzcie, taka tu przygoda. Juhu, 10 na 10, brawo, mam achievementasa. O, jak się cieszy BlueJane'asa i rozpadła się z radości. Tak się cieszyła do szpiku kości. No dobra, dalej BlueJane, dalej, dasz sobie radę, dasz sobie radę. Miejmy nadzieję, że BlueJane stąd zwieje. Tak, z tego więzienia. To żadna ściema. Juhu, brawo, patrzcie, jak ja pięknie sobie tu skaczę. To mi się podoba. O, i checkpointas kolejny zaliczony. Tak, moi drodzy, problem kolejny załatwiony. Ja wiem, że ty się musisz komuś wygadać. Ja to rozumiem, mój drogi. Ho, ho, o nie, rozpadłam się. Czy jeszcze raz będzie do mnie zagadywać ten pan? Miejmy nadzieję, że nie. I co? Nie zagaduje. Dobra, no to do góry, do góry, BlueJane. Świetnie, że tylko raz się do nas odzywa. <laughs> Tak, i nas od przygody odrywa. Je, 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 nie poddamy się. Checkpointasy, checkpointasy dla naszej Blue Jane'asy. To mi się podoba i muzyka wesoła. Czy ja spotkam tutaj sokoła? Hehehe, nie, żadnych ptaków tu nie widzę. Ho, ho, ho. Dobra, BlueJane, nogi za pas, bo czas goni nas. Jest coraz lepiej, coraz wyżej. Jej! Co to takiego? Jakaś postać dziwna. Ho, ho, ho. No dobra, już się niczym nie przejmujemy, tylko tutaj sobie biegniemy. Brawo, bravissimo, a jakże, a jakże, mój drogi szwagrze. Hehehe. O, jaka jestem dzisiaj wesolutka. No, moi drodzy, mam nadzieję, że wy jesteście równie radośni jak ja. Tralalala, ale ekstra ta przygoda i wspinamy się, tak. BlueJane się wspina. O, dobra, damy sobie radę, damy. Mamy mnóstwo strzałek i checkpointasów, dzięki czemu ten labirynt Naprawdę nie jest trudny. O, całkiem fajnie mi się tu gra. O tak, i kolejny. Ej, coś mnie próbuje zdmuchnąć. To nie było łatwe, moi drodzy, się tu przedostać. Także damy radę, damy radę. Do góry, do góry. Strasznie się wleczesz, BlueJane. O, udało się. I widzę chmury! Wydostałam się na zewnątrz więzienia. I mój świat się zmienia. Czemu ja jestem taka malutka, a ci strażnicy tacy wielcy, ogromniaści. O nie, nie, nie poddamy się. Gdzie ja to jestem? Jej, czego ode mnie chcesz, mój drogi więźniu? Zdaje się, że będzie walka z bosiorem. Patrzcie tylko, jaki ogromniasty pan strażnik. Dobra, walimy w niego, koleżanko i kolego. Nie wiem czym dokładnie, ale... O nie, czy on mnie tutaj dopadnie? Goni mnie, goni mnie, a ja do niego strzelam wodą. O nie, patrzcie, jakieś dodatkowe ataki. Co to takiego na tej ziemi? Coś, co mnie chyba skuje. O, czy ja tu życie uratuję? Naprawdę nie jest łatwo i ponownie mnie goni, jak stado wściekłych koni. Ratunku, ratunku, bo nie będzie poczęstunku. Pomocy, pomocy! <laughs> No, pomóżcie mi, moi drodzy, znowu sobie stoi. Oho, czy tak jemu przystoi? O nie, rozpadłam się od nowa? Tylko nie to! Przecież już tyle żyćka stracił. O, ja chyba mam na niego pomysł. Patrzcie, jak fajnie się zatrzymuje na tym wielkim bloku. Tak się tutaj buguje. Ha, ha, ha! Mam na ciebie wreszcie sposób, mój drogi kolego. Hehehe, dobra, blokuj się, blokuj się, a ja do ciebie strzelam. O nie, wydostał się i jeszcze strzela do nas jakimiś dziwnymi krążkami. O, przygoda, wita się z nami. BlueJane, dasz sobie radę, znowu się przyblokował. To jest świetny sposób tutaj, moi drodzy, który wam polecam, aby go rozwalić. No pewnie. Czekajcie, czekajcie, gdzie on jest? Schował się za tym blokiem. No nie chowaj już się, nie bój się mnie. No, bo ja się nie boję ciebie, haha. Tak, tralalala, świetna ta przygoda, niezły ten sposób za tym blokiem. Nie sądzicie? Powiem wam to skrycie. Przygoda nad moje życie. Ale jazda, jak fajnie. Gdzie ty jesteś? Schowałeś się, koleżko. O, jesteś. Dobra, o, uważnie, ostrożnie, bo w nas wali jakimiś krążkami. Nie wiem czego, koleżanko i kolego, ale już życia ma coraz mniej. O, patrzcie, stoi sobie grzecznie, a ja w niego walę i się bawię doskonale, i się bawię świetnie. O tak! O, i odczucie letnie? Patrzcie tylko, co to takiego? Helikopter i zaliczyłam całą gierasę! Moi drodzy, a ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia!